Hej, cześć, witajcie w ostatnim odcinku jeżeli chodzi o kwalifikacje do mistrzostw świata 2030 które przypominam w naszej karierze odbędą się w Urugwaju oraz w Argentynie tak prezentuje się lista powołanych, minęło kilka miesięcy jak pamiętacie, jak oglądaliście poprzedni odcinek no ale jeżeli chodzi o overalle to zbyt dużo się nie zmieniło ale jest jeden zawodnik, którego chciałbym powołać, mianowicie za Tymoteusza Puchacza, który ma już 30 lat, widziałem Innego ciekawego, dobrze zapowiadającego się lewego obrońcy, lewego jakim jest Łukasz Górski. Jest w miarę szybki, powiedzmy, że ten dribbling jeszcze ma trochę do nadrobienia. No i ma 23 lata, więc być może damy mu szansę nawet zagrać w meczu z Holandią, no bo i tak mamy już awans zapewniony. Mamy dwóch zawodników z 80 overalla, Bartosz Białek oraz Kamil Piątkowski, ale Piątkowskiego, tak jak mówiłem wcześniej, boję się powoływać, bo in game dziwnie się... Nim gra, zaś jeżeli chodzi o Bartosza Białka, no to tutaj mamy Bartomia Drągowskiego, Dąbrowskiego. Już tak się pomyliłem w poprzednim odcinku, na no, któremu chcę po prostu dawać jakieś tam szanse, bo statystyki ma naprawdę ciekawe. Tak się prezentuje nasza grupa kwalifikacyjna. Polska na miejscu pierwszym mamy meczy więcej niż druga, Holandia, ale nawet jeżeli. Przegramy to spotkanie i Holendrzy wygrają swoje następne, to i tak będą mieć maksymalnie 16 punktów, czyli 3 punkty mniej niż my, więc tak jak oglądaliście poprzedni odcinek, wiemy na 100%, że na Mundial w 2030 roku pojedziemy. Zanim przejdziemy do meczu z Holandią, chciałem Wam pokazać taki plan tygodnia. Powiedzmy jutro, czyli czwartek 16, będzie odcinek, w którym Wam pokażę grupy Mistrzostw Świata 2030 oraz to, kto zostanie powołany. Pierwszy mecz mundialu będzie w sobotę, w niedzielę drugi, w poniedziałek trzeci. Jak dobrze pójdzie, no to w dalsze dni będą kolejne odcinki, ale w piątek 17, przed pierwszym meczem, rozpocznę nową karierę reprezentacyjną. I już w FIFA 23 i mogę Wam śmiało powiedzieć, że takiej kariery na polskim YouTubie jeszcze nie było. Na zagranicznym była podobna, ale nie w takim sensie, w jakim ja chciałem to robić. Także oczekujcie, bo wydaje mi się, że naprawdę będzie warto. A teraz przechodzimy do meczu z Holandią. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, jeżeli film czy cała seria Wam się podoba. Oraz zostawcie suba, bo na kanale filmy pojawiają się codziennie bądź prawie codziennie. Stadion Narodowy Polska-Holandia. Ostatni mecz dla Biało-Czerwonych w ramach kwalifikacji do Mistrzostw Świata w 2030 roku. Obe, obie ekipy mogą traktować te spotkanie w kategoriach meczów towarzyskich, ponieważ Polacy mają zapewniony awans na Mundial. Holandia zaś z dużą dozą prawdopodobieństwa mimo wszystko zajmie to drugie miejsce. Co dajmy oczywiście baraże. Skład reprezentacji Polski Marcin Bułka w bramce, debiut w reprezentacji, podobnie jak Łukasz Górski na lewej obronie, Bednarek Walukiewicz w środku, Kesz na prawej obronie. E, pomocy od lewej Szymański, Moder Żurkowski i Kamiński, przed nimi Kozłowski, no i na ataku Aleksander Buksa e, No i nie licząc tych e, dwóch zmian, czyli Bułka w bramce i Górski na lewej obronie, no to Polacy wychodzą w najbardziej optymalnym składzie. Polacy, którzy, tak jak mówiłem wcześniej, potraktują ten Mecz z Oranie, jako spotkanie towarzyskie. No będziemy się na pewno mierzyć na mistrzostwach świata z. Klasowymi drużynami, więc warto by było e, przetestować jakieś tam niektóre e, te, tajniki taktyczne, aby jak najlepiej zaprezentować się na mundialu. Billow w bramce holenderskiej, Windal, Timber, De Licht, Botman i Frimpong w obronie piątka zawodników w defensywie. Hra Hravenberg, Kupmeiners i De Jong w środku. No i na ataku Boadu oraz Malene, czyli mamy zmianę względem tego pierwszego meczu. W Amsterdamie, gdzie udało się wygrać 3 do 1 w ataku reprezentacji Holandii, wtedy e, grał Czavi Simons. Holendrzy, oczywiście, będą chcieli z nami wygrać, żeby na pewno zagwarantować sobie udział w tych barażach. Bo czysto teoretycznie jeszcze Rumunia czy Gruzja mogą ich prześcignąć w tabeli. Zobaczmy. Boadu, tutaj już blisko niego Walukiewicz, zablokowane dośrodkowanie. Będzie rzut rożny dla gości. Piąta minuta. Wypadałoby tutaj być skupionym. Kup Meiners, Szymański. ajajaj, takie nie najlepsze wybicie. Na szczęście bułka czujny. I nie dał się zaskoczyć temu te, te, temu strzałowi. Szymański. Aleksander Buksa. Na skrzydło do górskiego. Wygląda na to, że górski dobrze się, póki co wpasował w naszą reprezentację, ale teraz ciekawe podanie do Buksy, Zabrakło troszeczkę em, skuteczności w tym podaniu. Frankie de Jong, dobrze, świetnie wyczuł go Jakub Moder, od razu podanie Kozłowskiego do Aleksandra Buksy, wycofał jednak on do Żurkowskiego, Buksa mał troszeczkę miejsca, ale potężne uderzenie, myślałem, że tu już jest bramka na 1 do 0, bo strzał był naprawdę obiecujący, ta siła, ta, ta wysokość, ale tuż obok słupka, gdyby troszeczkę... Było więcej skuteczności przy tym strzale, to bylibyśmy świadkami naprawdę świetnej, świetnej bramki. Tymczasem realizator pokazuje nam, że Frankie de Jong odniósł jakiś tam uraz. Zobaczymy, jak bardzo on jest poważny. No i Kacper Kozłowski. Poczekał do Sebastiana Szymańskiego. Blisko środka boiska. Górski jest na wysokości pola karnego. Dośrodkowanie. Timber wybija, ale tutaj Żurkowski miał naprawdę dużo czasu. Żurkowski dostaje piłkę od buksy. Uderzenie z dystansu za pola karnego. Bilou interweniuje. Strzał był ciekawy. Jednakże zbyt słaby, aby pokonać holenderskiego golkipera, rzut rożny dla reprezentacji polskiej 43 minuta, Botman wybija w ostatnim momencie, ale tu jeszcze jest Kamiński, Boadu blokuje, ależ tutaj napieramy na tą bramkę holenderską, Frimpong przeszkodził Szymańskiemu, dwa razy, no i teraz goście przy piłce, już do Frimponga, Frimpong, podanie na, do, w kierunku Malena Malen, ajajaj, aj, aj. wymanewrował Górskiego, uwaga, jest bardzo niebezpiecznie, duża ilość Holendrów w naszym polu karnym, Kupmejners, położony Górski, co tu się dzieje, ależ niewiele brakowało, stracilibyśmy bramkę, a przynajmniej na no, Holendrzy oddaliby groźny strzał, no, starali się wyklepać naszą defensywę, na nasze szczęście nieskutecznie, no i zobaczmy, Kesz, prostopadłe podanie w kierunku Kamiskiego, ależ ta piłka niefajnie się odbiła od... Yy... Windala. Potem od Kamińskiego ostatecznie straciliśmy piłkę 88 minuta, fofana. Uwaga, Holendrzy. Coraz bliżej Hrawenberchy, Hrawenberchy. Żurkowski stracił na rzecz Malenna Bułka łapie tą piłkę. To nie była oczywista, to nie było taka oczywista interwencja. Niestety niezbyt dobry wykop w kierunku Kamińskiego. Holendrzy przyjmują piłkę, no i to może być ostatnia akcja na to, aby, aby strzelili bramkę. Ale jak chyba tak się nie wydarzy, Kamiński dokładnie posyła daleką piłkę. Koniec spotkania: Polska remisuje z Holandią 0 do 0. Dla której. Ten remis jest bardzo cenny, no bo z Polakami nie przegrali i w tym momencie zagwarantowali sobie drugie miejsce w grupie. Także nic już tutaj nie może się zmienić przed ostatnią kolejką dla reszty stawki, bo dla biało-czerwonych był to ostatni mecz. My bezpośrednio wchodzimy na mistrzostwa świata. Holandia będzie walczyć w Barażach. Tradycyjnie nie mogę wam pokazać podglądu naszej grupy. No, jak widzimy, mamy nowy sezon. Stal Mielec znowu lideruje w tabeli Ekstraklasy. No jakby ktoś był ciekaw, czy w zeszłym sezonie Stalomias wygrałem, no niestety nie. Wygrał Lech Poznań z tam kilkupunktową przewagą, no ale jak na klub, z którym nic nie robię, to całkiem nieźle mi idzie. No a co do kwalifikacji, to by było na tyle. Najważniejsza informacja jest taka, że Polska zagra na Mistrzostwach Świata, że Polska dobrze pokazała się w meczu z Holandią, może nie tak spektakularnie jak w meczu w Amsterdamie, gdzie udało się wygrać 3-1 aż, no ale ten mecz tutaj w Warszawie był pokazem skutecznej gry w defensywie. No i mamy nadzieję, że taką również będziemy oglądać na Mundialu. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, za bycie ze mną w ciągu tych 8 ostatnich dni. Już jutro odcinek, w którym pokażę Wam z kim zmierzymy się w grupie oraz kto zostanie powołany. Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia. Cześć i pa.